Case Drop E U, sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codzienne bonusy nawet do stu złotych. Case Drop E U, otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S, przelew, link w opisie, polecam. Hej, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy i witam was na moim kanale. Dziś wam pokażę, jak zainstalować Skin Changera, bo teraz aktualnie na streamie gram na Skin Changerze z powrotem i duża osób, y, duża liczba osób chciała, żebym nagrał znowu poradnik o Skin Changerze i to będzie mój trzeci poradnik dotyczący Skin Changera, ale ten poradnik niczym się nie będzie różnił od poprzedniego, tylko wam może bardziej wytłumaczę, jak korzystać z tego Skin Changera, więc mordy, łapka w górę, subskrypcja na kanale, czterdzieści tysięcy subskrypcji, giveaway na kosę, wbijacie na mojego Instagrama, na fanpage'a, jak ktoś jeszcze nie lajkuje i co? I przechodzimy sobie tutaj do stronki, znajdujemy się na stronie C S Hacked, dam wam ją do opisu, link, żebyście sobie mogli pobrać i też dam jeszcze linki do do tego, do osobne, żeby jak ktoś nie chce się zarejestrować na C S Hacked, to po prostu, żeby sobie mógł też pobrać osobne linki. Tutaj wydanie jest jedenastego li-, y, Boże, y, dwudziestego listopada, więc, y, to jest najnowsze chyba wydanie, tak, najnowsze to jest wydanie Skin Changera z dwa tysiące dziewiętnastego roku, V A C niewykryty. I teraz tutaj zaczyna, zatrzymajmy się na chwilę, chcę wam bardziej to wytłumaczyć. V A C niewykryty. Y, jak dobrze wiecie, może większa osób, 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 większość osób nie wie, y, za Skin Changera, y, jest ban. Jest ban tylko nie za samego Skin Changera, tylko za injectora, czyli za program, który używacie do po prostu włączenia, e, tego Skin Changera, a także injectora też się korzysta do włączenia W H M i różnych hacksów, więc dlatego za to jest V A C. To zależy też, jakiego injectora korzystacie, ale ja wam pokażę jeszcze sposób, jak długo grać, y, żeby nie dostać tego V A C-a, albo bądź nie dostać go w ogóle. No a to nie jest, powiem wam, to nie jest sprawdzony sposób, bo ja grałem wtedy, jak grałem ten ostatni, można powiedzieć, nazwa się challenge, to grałem go, nie wiem, sześćdziesiąt coś dni i ja też to nie sprawdziłem do końca, ale na tym koncie, co grałem na Skin Changerze, jeszcze V A C-a nie ma i ja tym sposobem grałem i wam to wytłumaczę, ale to dalej. Więc co? Dobra, znajdujemy się na tej stronie, tutaj sobie zjeżdżamy na dół, tutaj macie tego Skin Changera, klikacie sobie OK i co jeszcze? Tutaj macie tego Black Injectora, z tego, z tego samego, co korzystam aktualnie cały czas, bo za niego jeszcze V A C-a nie dostałem. Przechodzicie sobie, klikacie, pobieracie Black Injectora. A, i zapomniałem powiedzieć, y, WinRara sobie ściągnijcie, ściągnijcie sobie WinRara, bo ponieważ no inaczej wam tego Black Injectora, że tak powiem, nie pobierze, bądź pobierze, ale w innej formie, chyba że macie jakiś podobny program do WinRara, to może być. Pobieracie sobie go, tutaj macie, o tutaj się znajduje pobrane.
I co? I co? I co? Okej, dobra, to już mogę zminimalizować. Okej, to sobie też zminimalizujemy. Okej, dobra. I teraz ja wam pokażę ten sposób, i- i- jaki ja aktualnie gram, gdzie nie dostałem jeszcze vaca za to, ale mówię, to nie jest stuprocentowe, więc żeby potem się do mnie nie, y, żeby potem się do mnie nie, nie przywalić o coś. Y, Ja sobie tutaj y, wejdę właśnie na pendrive'a. Trzymajcie skin changera na pendrive'ie. Ja tutaj mam akurat już przerzucone, ale wiecie, ja wam tam pokażę na, na, dla filmu. No i po prostu co? Odpalacie, tutaj macie injektora, klikacie sobie, przerzucacie go sobie, czekajcie, może trochę mniejsze to okno zrobię, żeby wam pokazać. O i co? I przerzucacie tego injektora tutaj, do, na pendrive'a, na folderze w pendrive'ie, przerzucacie, zamykacie, później injektora, cyk, walicie sobie, to w sumie kole, czy injektora, skin changera, ten kolejność nie jest ważna, kolejność nie jest ważna, zamykacie sobie i teraz to jest najważniejsze. Yy, to jest najważniejsze, bo nie odpalacie skin changera, jak macie wyłączonego C S a. Nie odpalacie, bo wam się nie odpali. Nie odpali wam się, więc musicie sobie włączyć grę. Ja może sobie jeszcze tutaj włączę przechwytywanie e, ekranu na ten moment, jak mi się włączy gra. A wy w tym momencie macie szansę, znaczy macie czas zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, przypominam, czterdzieści tysięcy subskrypcji, giveaway na kosę. Yy, co jeszcze? Coś jeszcze nie wspomniałem? Chyba nie. A, i wbijać na Instagrama, na mojego fanpage'a, wszystko znajdziecie w opisie, tak samo jak linki do Skin Changera i tak samo linki do Case Dropu, gdzie za z mojego użycia mojego kodu RUDY dostajecie dwa pięćdziesiąt, a albo się po prostu logujecie przez link w opisie i też dostajecie dwa pięćdziesiąt, więc też wam gorąco polecam. Kto jeszcze skrzynek nie otwierał, to polecam, możecie sobie pootwierać. I co? Dobra, znajdujemy się w C S-ie, odpalonego już mamy C S a, przypominam. Skin Changera odpala się na odpalonym C S-ie, tak? Czyli jak macie C S a włączonego, tutaj jeszcze przechwytywanie ekranu zrobimy, to sobie zminimalizuję, żeby nie było widać. Ok, dobra, tu mamy injektora, tutaj pyk, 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 elegancko i tutaj klikamy dwa razy, włączył nam się, wyłączamy, wyłączamy. Ok, tutaj sobie przechwy-, przechwytywanie ekranu wyłączę. I co? I co? No i tu już mamy skin changera. Ja już mam skin ustawione, ja już mam skin ustawione, ale to jak się zmieni, to się nie da. Aha, okej, to wam po prostu jeszcze pokażę, jak ustawić skinki. I będzie, a, i będzie wam się kursor też wyłączał, jak włączy, patrzcie, włączycie injektora, wyłączycie yy, skin changera i patrzcie, nie ma, nie wiecie, gdzie jest kursor, to po prostu sobie konsolkę włączacie, już wiecie, gdzie jest kursor, jest gitarka. Dobra, przejdziemy sobie na mapę z warsztatu, żeby wam tutaj po prostu yy, pokazać, na której ja to mapę z warsztatu ustawiałem, chyba na tej, żeby wam pokazać, jak ustawić skiny. I tak jak mówię, yy, zaraz wam wytłumaczę mniej więcej, jak używać. Najważniejsze jest to, żeby skin changer był na pendrive'ie, nie na komputerze, bo ponieważ y, gdy już y, sobie ustawicie skiny i tak dalej, odłączacie tego skin changera, czyli odłączacie pendrive'a, wchodzicie sobie do meczu i wszystko bangla. A, i jeszcze taki jeden protip, nie zmieniajcie sobie skinów podczas meczów. Nie zmieniajcie w ogóle, nie ruszajcie tego, dopiero zmieniajcie skiny, nie wiem, na przykład skończy wam się mecz, skończycie rozgrywkę, mówicie, a jednak nie chcę karambitem zagrać, chcę zagrać butterflyem, no to sobie wchodzicie, ustawiacie butterfly'a i wszystko jest elegancko.
No i ja wam tutaj pokażę, jak ustawić mniej więcej skinki, ale pewnie większość skojarzy tutaj jeszcze ze streama, graliśmy dzisiaj, jeszcze mam skiny ustawione, no to na przykład, nie wiem, macie też różne do wiedzy, nie? Macie kilka do wiedzy, tutaj pierwsza wiedza to jest akurat karambit, nie? Ale macie na przykład tutaj wiedza, o, i nie pasuje skin, też nie pasuje skin, nie? Tu, o, też nie pasuje skin, bo to jest do innej kosy, tak? To jest do innej kosy, nie wiem, do, do jakiej to kosy weźmiemy M dziewięć. Nie wiem, M dziewięć nie pasuje, no dobra, szukamy drugiej wiedzy, tutaj też nie ta M dziewięć, to jest chyba tą samą, nawet kliknąłem, tak, chyba tą samą, dalej szukamy. No i tutaj widzicie, skin do M dziewięć jest i musicie po prostu tak szukać. To samo jest z Dopplerami, z Dopplerami, dobrze mówię? Czy z jakimiś innymi s-, y, skórkami, po prostu musicie dobrą skórkę znaleźć do odpowiedniej kosy, tak samo i do broni, żeby po prostu wam się ustawiało to idealnie, więc tak się zmienia tutaj skiny, jak dodać, jak dodać, nie wiem, usuńmy sobie, nie wiem, kosy, usuwmy i glovesy, no na razie mam pokazane, tak, na razie mam pokazane, ale jak dodajecie, to klikacie sobie add, tutaj widzicie, kosa wam się dodaje, klikacie sobie enable, żeby wam się załączyła ta kosa, wybieracie sobie, nie wiem, dajemy na to guta, widzicie, że mi się zmieniło na guta i ustawmy sobie tego Dopplera jakiegoś, obojętnie, to jest bez różnicy. I uwaga, o, Doppler ustawiony, o, widzicie, że i save klikacie. I widzicie, ja już nie mam rękawic, nie? Więc cyk. Ustawiacie sobie itema, glovesa, to są rękawice. Yy, czekajcie, przepraszam, bo teraz zepsułem, przepraszam, nie tak. Add klikacie i macie nową ścieżkę. I tu jest jeszcze nie włączone, więc klikacie glovesy, enable i co, no nie wiem, ustawmy, nie wiem, sporty, Pandora boxy, no według mnie, no każdy je zna, więc gdzie są te Pandora, puszka Pandory, ok, update, save. Yy, tylko czemu to mi się wzięło i się to zresetowało? Aha, bo ja tam, aha, bo jeszcze zmieniłem tutaj, dobra, to nieważne, to nieważne, czyli wracamy tu jeszcze do Dopplerka, ok, update, save, to samo i widzicie, już są pozmieniane skiny i tak samo z każdą bronią robicie, tak samo z każdą bronią i cyk, normalnie wszystko, bangla, możecie sobie grać. I tak wam mówię, jak korzystać z tego skin changera, teraz wam w skrócie jeszcze pod koniec powiem, żeby nie było. Ja... To nie jest sprawdzony sposób, to nie jest sprawdzony sposób, żeby nie było. Mm, najprawdopodobniej za to możecie waka nie wyrwać, ale może się zdarzyć, że wyrwiecie, tak? Może się zdarzyć, że wyrwiecie, więc tak mówię, to nie jest sprawdzony sposób, bo grałem tylko sześćdziesiąt dni na takim sposobie. Wrzucacie sobie skin changera na pendrive'a, tak jak pokazywałem, włączacie go, zmieniacie sobie skiny, chcecie iść zagrać M M A, odłączacie pendrive'a, nie zmieniacie skinów podczas meczów, tylko na przykład, nie wiem, w warsztacie sobie zmieniacie skiny i jestem, no nie jestem też do końca pewny i na pewno dłużej pogracie na tym skin changerze, a czy waka dostaniecie, no to nie wiem, to nie wiem, więc moi drodzy, myślę, że pomogłem, więc łapeczka się należy, subik tak samo, więc w sumie tyle ode mnie, no i co? I tyle, więc mordy, ja się z wami żegnam, Elwina na razie, elo.